Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem LiL-Kalep, a to jest pierwszy odcinek z Jamnikowic. Nagrywałem już pierwszy odcinek, ale zepsuł mi się dźwięk i w ogóle nic y, nie było mnie słychać, było tylko trzeszczenie, więc po prostu wam powiem, co się działo y, w, po prostu w, jakby w tamtym odcinku. Y, no to najpierw y, zrobiłem sobie tutaj dziurę, w której wybudowałem sobie jak na razie dotąd, tako, później dodałem te piece, później tę skrzynkę. No nie, no nie wytrzy... Co się stało? <laughs> Później dodałem skrzynkę, teraz to tylko naprawię. Trochę dziwna sytuacja, czemu on tak słabo wybuchł, ale dobra. No to tak, później sobie wybudowałem te schodki, tu dałem sobie ten filar. Później wyciąłem tutaj dużo drzew, te, nie wiem, te, tego nie ciąłem, ale okej. Okay. Tam wy, trochę ten i drzew wyciąłem i po prostu mam chyba w, w skrzynce są. Później trochę poszłem do kopalni, gdzie zdobyłem osiem rud żelaza. No i tak naprawdę to wszystko, co zrobiłem w tamtym. I po prostu, tak jak już mówiłem, nie nagrał mi się dźwięk, no i teraz nagrywam wam coś takiego, żebyście wiedzieli. I to jest, to jest serwer Jamnikowice, który jest tylko na P S cztery. I nie każdy może do niego dołączyć, bo, jest, bo to będzie serwer, podejrzewam, chyba tylko dla, dla osób, które, no znaczy po prostu my się znamy wszyscy, którzy są na tym serwerze. No i na tym serwerze będzie, je, będzie, <laughs> będą osoby takie jak Lexern, Bruseliku, Senskus, no i Basteku. Mm. I sam ja będę też grał. Będzie też taka osoba, która się, która się nazywa Mruwa, ale on jak na razie nie będzie, on jak na razie z nami nie gra, ale podejrzewam, że w następnym odcinku on już będzie. I jeśli znowu mi się dźwięk zepsuje, będę tak zdenerwowany. No nie wiem po prostu, co, co będę mógł powiedzieć. No, ale coś po prostu porobimy. Kurde, czemu nie ma nocy? Przed chwilą była, znaczy no tak trochę przed chwilą. Yy, trochę przed chwilą, no. Bo sobie bym szkielety pozabijał i bym sobie pieska oswoił, ale na razie to i tak spoko. Znaczy jest spoko na serwerze jak na razie. A, i możemy się budować tylko na tamtej wyspie, na której widzieliście mój domek. Mo- znaczy rzeczy możemy brać z innych wysp, ale budować... O, kurczak. Możemy budować możemy tylko na tamtej. Więc no.
Co ja będę więcej wam tłumaczył? Podejrzewam, że będą live'y. No, na pewno będą. Tam jest zombie. O, już zginął, już nie ma zombiego. Zabiję sobie tą krówkę. Rozbieram w ogóle sobie jakieś y, jedzenie. Dobra, kolejna krówka. Y, ojej, piszą teraz na Messengerze. Y, cięć, cięć jestem. Teraz po prostu pozbieram jedzenie i nie będę robił żadnego cięcia, sobie pooglądacie. Będziecie sobie po prostu patrzyli, będę z wami rozmawiał. No i zobaczymy. I sorry jakby za dźwięk w tle, o ile w ogóle słyszycie tę muzykę. Jeśli nie, to się cieszę bardzo, bardzo, bardzo. <laughs> No dobra. Nie wiem, poszukam, może tam bardziej jedzenia pójdę i poszukam. I sorry też za pisanie ich na Messengerze. Eee, no. Gdyby nie to, nie to, że nagrywam to drugi raz, to, to sobie pisania by nie było. A teraz się zaczynają pisać, kto skończył, kto nie, więc no. Moje nieszczęście musiało tutaj trafić i po prostu musiało mi się przytrafić coś takiego, że mi dźwięk nie działa. Muszę sobie też nowe słuchawki załatwić jakoś, nie wiem, coś sobie ogarnę. Tak, że działały tak bardziej. Jeśli teraz nie będzie działać po prostu dźwięk, no to nie wiem. No i zrobię teraz na chwilę cień. Dobra, no to ja wrócę sobie do, wrócę sobie do swojego domku. Yy, I zobaczę, co dalej sobie będę robił. No tutaj, a on sobie tak zrobił domek. Na trzy kratki po prostu sobie wchodzi tam na dół i... A, no to spoko. To są pieski, ale ja nie mam kości. No, nie mam. Yy, nie mam. I nie mam. Dobra. Idę do kopalni, która też była robiona w odcinku, w którym mi się dźwięk nie nagrał. Ty, tu nie? Yy, tu.
Hop, hop. Tu w ogóle woda leciała. Teraz przejdę tutaj. <coughs> I zacznę tu kopać. Zobaczę, może mi się jakieś żelazo trafi, coś, nie wiem. Bo tak jak mówiłem, że już no to tam osiem żelaza dostałem. Więc no. Tutaj sobie to poniszczę. Spróbuję coś poszukać, jakieś żelazo. To jest taki odcinek, wiecie, w którym tłumaczę wam trochę co i jak. Znaczy tamten też był taki, tylko no, dźwięk, niestety. A mogło być tak pięknie. Mi się musiał dźwięk zepsuć. A, skus zmarł z głodu. No, tak też można. <laughs> Dobra. Tutaj sobie pokopię, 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 pokopię. <coughs> Zapalić? Nie, nie, jeszcze nie będę zapalał tej świeczki. Jak na razie po prostu. Mm, sobie tutaj pokopię. Hopa, hopa. Dobra. Wystraszył mnie to. Serio? Tu też jest woda? O. Jeny, czemu ta woda wszędzie jest? To naprawdę jest wkurzające. Gdzie, jak, skąd to się tu wzięło? To miejsce. To nieźle, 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 nie powiem, nie powiem. Ale bym jakoś spróbował sobie to... Ech, dobra, jak na razie sobie wezmę powietrze, dużo. I wbijam tam. I robię coś takiego. E, e, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. I znowu wpływam. Okej. To jest dobry plan. Znaczy, nie wiem, czy aż taki dobry, ale jest spoko planem. Tak mi się wydaje. E, dobra, i teraz tylko muszę jeszcze od góry to sobie zakopać i szybko to zbiorę kilof i szybko do wody. I to trzeba rozwalić. O, no to długo będzie. Nie, dobra, nie trwa aż tak długo, więc jeszcze spoko. A, szybko, dobra. Powrót. To trzeba, to trzeba mieć plan. Może nie najlepszy, no ale jest plan.
Dobra, znowu wszystko. On. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jest, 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 jest. Uff. Mówiłem, że to będzie dobry plan. No i, i woda. Świetnie. Mam diaksy, o. Kurde. Znaczy, no, nie kurde, no w sumie spoko, że ma diaksy w sumie. Nice. O, już zaczynałem pisać. O, jeny. Ciężko, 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 woda. Woda, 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 woda. O, dobra. Czemu woda musi być zawsze taka problematyczna? Jeny. Oni już tam chyba... Tak, oni już tam kończą odcinki. Spoko. Myślę, że przepalę jeszcze te żelazo. O, nie, nie, nie. O, nie, nie, nie. Dobra, tu jest jeszcze żelazo, to tego mi się nie, naprawdę nie chce już kopać. Sobie zrobię coś takiego, że będę, no po prostu będzie mi to oznaczało to miejsce z tą wodą, po prostu będę sobie tam niósł taktykę robił. <laughs> Dobra. Dobra, jestem głodny. To sobie wrzucimy jak na razie to z tym. No, to trochę mało, ale znaczy no mało, no tego ja nie jestem w stanie się wysłowić, nie wiem czemu. Co mi jest jeszcze potrzebne? To mi jest jeszcze potrzebne. Dobra, rzucam tak o, bo naprawdę muszę szybko coś zjeść. Zjeść więcej, więcej, więcej. Więcej, więcej. trzynaście, idealnie. Powinno starczyć. Dobra, szybko teraz pieczone, pieczoną rybę sobie zjem. No i poczekam, aż mi się wszystkie zrobią i sobie tak pojem. To jest łosoś? Tak, to jest łosoś. Ja nie wiem, czy, nie wiem po co mi to potrzebne, czy to łosoś, czy nie, ale... Gdzie oni idą? A, przyszli mi do domku. Co? Co? Co oni tu robią? Dobra, nieważne, ale okej.
No nie, no nie gadajcie, że ukradli mi żelazo. Dobra, nie. Jeno, ale szybka matematyka, bo ja. Znaczy, no. <laughs> Dobra, yy, tutaj sobie muszę ogarnąć, jak tam z dźwiękiem. Dobra, jest dobrze. Tym razem nie powinno mi tak yy, strzelać, bo jak przestałem mówić, to po prostu mi nie strzelało, znaczy w ogóle dźwięk się nie pojawiał, więc powinno być teraz dobrze. Czekajcie sobie, inaczej usiądę. Okej. Okej. Okej, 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 okej. Czekanie na żelazo. I będę kończył odcinek. Opuszczają grę, ale ja będę też kończył już odcinek, tak jak oni już skończyli. Ciężko jest chodzić na takiej kamerze, ale widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!